Dobra, siema, witam. Ta jakość kamerki to trochę w opłakanym stanie, czekaj. Trudno. Lecimy. To coś bliższe memu sercu, bo robiłem na stróżówce. Okej. Oglądam horrory, będąc sam w pomieszczeniu całą noc. To nie jest dobry pomysł. Kawka zrobię. O kurde, światło wysiada. Okej. Idziemy sprawdzić bezpieczniki, dobra. Ale ja bym sobie kawę łyknął przed wyjściem. Może w sumie nie ma co dzwonić. Do tego bezpieczniki będziemy wzywać pomoc. O kurde. Jeszcze to echo. Ten dźwięk echa. Nie podoba mi się. Jest za... Mogę biegać? Chciałbym biegać. Gdzie są bezpieczniki? Nie wiem, dobra, będę szedł przy ścianie. To może coś będzie lepiej. Pomoże. Cokolwiek. Dobra. Okej. Sufit, rury przeciekają. Jak tortury. Podobno były takie, że amerykańscy, czy ktoś tam, nie wiem czy amerykańscy. Nieważne, ktoś po prostu kapiąca woda na czoło, nie? Tak przez kilka godzin i to ryło psychę ludziom. No dokładnie, może wejść do w sumie czego mam się bać jako postać, nie? Skoro tu jest fuza, a mam sprawdzić bezpieczniki, to fajnie jakby się wziął. Albo nie. Ała. Co tu będą ten fuse box? <laughs> Włóżmy tam fuse, będzie fuse box. Okej, ja wiem, gdzie jest fuse'a, przecież tu była. Cyk. Wezmę śrubokręt, taśmę, cokolwiek. Ja już się boję wychodzić, nie? Zaraz coś mi wyleci na ryj.
No i taki horror to ja rozumiem. Kolejna wybuchnie. Dzwonimy po policję, po telefon, szybko. Miałem wytyczne. Jak coś się dzieje, to miałem informować jedynie. A czasami okazało się tak, że działałem, było źle, informowałem, też było źle, więc co bym zrobił, było źle. Ale to była taka robota za dychę za godzinę. Fajnie, bo jak sobie tak opowiadam, mówię, to mniej się boję. Czekaj. Bo otworzyły się brama niby. Zamknęła się. Idziemy sprawdzić? No właśnie, miałem podobne wytyczne, żeby dzwonić jak coś, nie? No może ja bym nie chciał sprawdzać, co to za głos. Ja gram do pierwszego wystraszenia się, potem nie gram. W sumie nienawidzę. <laughs> Nienawidzę horrorów. Nie wiem, czemu w niego gram. W sumie nie wiem, czemu brat mi ściągnął takiej gry. Ale mówił, masz, pograj, sobie nagrasz. Albo pograj chociaż, niekoniecznie nagrasz. Chodzenie tyłem jest pomocne. Skąd jest ten dźwięk? Dobra, na pewno nie stąd. Ja będę patrzył w ziemię, to jest też jakieś wyjście. Mam całe mokre ręce już, nie? No i no, czekaj, może trochę o. Lepsze światło zrobię. Czemu od razu tak nie zrobiłem? W tym samochodzie? W bagażniku mają dzieciaka?
No dobra, idę po śrubokręt. W końcu mogę biegać, ty. Dzieciak jest ważny widocznie. Ja nie wiem, czy ja chcę go ratować, nie? Myślę, że samochód zniknął przez chwilę. Dobra, ja się peniam, nie? Ja się peniam. To jest lalka? Dobra, sram się, nie? Żadna mama. Zamknij ryj. Co, idziemy po fiuzy znowu? Ja wiem, że tu mam iść. Okej. Co mam tu zalepić taśmą? Nie słychać dzieciaka, nie słychać nic. Nie, sorry mordo, ja sobie coś ściszam. Możesz mnie wyzywać albo coś. Ale ja chcę żyć. I nie chcę nikogo budzić. Te ślady prowadzą do mojego biura? Mojej kanciapy? Czy do drzwi wyjścia? Okej. Weź nóż. Weź nóż. Moja postać to debil, czy większy debil? Koniec? Nie widać, ale... Masakra. Już nigdy więcej nie będę pracował na stróżówce. Czy możesz? Nie. Odsłonić chociaż oczy? Aha, to jest koniec. Okej. No to właśnie horror z ichio, nie? Siema, cześć.